Kamil Budda la Budda. Dla jednych bóg marketingu, współczesny król Midas, którego dotyk zamieniał wszystko w złoto. Dla innych cyniczny gracz, który wykorzystał naiwność milionów Polaków.
Bananowe życie.
Przez ostatnie 5 lat oglądaliśmy spektakl, jakiego ten kraj jeszcze nie widział. Widzieliśmy go w Lamborghini. Widzieliśmy, jak wrzuca 100 tysięcy złotych do puszki WOŚP. Widzieliśmy, jak tworzy historię. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co działo się za kulisami tego teatru, gdy gasły kamery? Urodzony 11 października 1998 roku w Krakowie. Jego oficjalna kariera na YouTube trwała zaledwie 5 lat, od 2019 do feralnego października 2024. Ale prawdziwa historia Buddy zaczęła się znacznie wcześniej i była znacznie mroczniejsza niż kolorowe miniatury na YouTube. Dziś odsłonimy każdą warstwę tej historii. Od traumy z dzieciństwa, przez angielski zmywak, aż po zarzuty, które mogą przekreślić go na zawsze. Jest rok 2003. Mały Kamil jedzie na tylnym siedzeniu samochodu. Obok niego mama i babcia. W ułamku sekundy dochodzi do tragedii. Auto uderza w drzewo przy prędkości 120 km na godzinę. To moment, który kończy beztroskie dzieciństwo.
120 km na godzinę uderzyliśmy w drzewo. Moja mama była parę miesięcy w śpiączce, złamała czaszkę, no i szereg innych rzeczy, których nie będę wymieniał. Natomiast ja byłem z tyłu w foteliku zapięty i co ciekawe, ja nawet nie straciłem przytomności. Jedyne, co mi pozostało po wtedy, to że czasem mi krwawi, mam krwotoki z nosa, ponieważ nie mam chrząstki.
Został sam. W domu nie czekało na niego ciepło. Relacja z ojcem to gotowy scenariusz na dramat społeczny. Ojciec Kamila przegrał walkę z nałogiem. Przez 15 lat był osobą bezdomną. Wyobraźcie sobie ten kontrast. Dziś Budda, który kupuje auta za miliony, wtedy jako nastolatek odwiedzał ojca śpiącego na ławce w krakowskim parku. W jednym z wywiadów wspominał, jak kupił ojcu kurtkę za 500 złotych, żeby ten nie zamarzł zimą. Następnego dnia ojciec sprzedał ją za 40 złotych, by mieć na alkohol. To była pierwsza brutalna lekcja ekonomii w życiu Kamila. Pieniądz, który nie jest szanowany, znika błyskawicznie.
Twój ojciec też ci nie mógł pomóc.
Ojciec zmarł na ławce jako bezdomny. Ja określam go bezdomnym, bo to ładne określenie. Ogólnie był żulem. Tak to określę po krakowsku, bo nie da się tego inaczej nazwać. Zmarł na ławce z przepicia. Na ławce spędził ostatnie 15 lat. Przez 4 lata, rok w rok, była próba reanimacji tego człowieka.
Do tego stopnia, że dostawał kurtkę zimową za 500 zł, żeby mu nie było zimno podczas zimy, żeby nie zamarzł. Następnego dnia kurtka była zhandlowana za 4 dychy.
Kulminacja nastąpiła w dniu, który powinien być wejściem w dorosłość. 18. urodziny. Zamiast imprezy i prezentów – eksmisja. Matka zmagająca się z problemami psychicznymi po wypadku wyrzuca go z domu. Decyzja zapadła w minutę. Kamil ląduje na bruku. Bez pieniędzy, bez dachu nad głową, z jedną walizką.
Dzień 18 urodzin, eksmisja. Eksmisja do kolegi na 2 tygodnie. Po 2 tygodniach, bo mama uznała, że tak mi będzie lepiej, że tak będzie łatwiej. To było właśnie to zaburzenie, że ona wyrzuciła w dniu 18 urodzin, od razu po tym, jak wróciłem ze szkoły w 18, i uważała, że to jest dobra decyzja.
Co robi chłopak w takiej sytuacji? Ucieka. Jeszcze przed osiemnastką, kłamiąc w dokumentach co do swojego wieku, wyjeżdża do Wielkiej Brytanii. Zamiast American Dream trafia do angielskiego koszmaru. Praca na zmywaku po 16 godzin dziennie. Ale to praca była najgorsza. Mieszkanie dzielił z patologicznym towarzystwem. W małym pokoju oddzielony tylko cienką ścianką mieszkał ze starszym mężczyzną, którego zachowania budziły przerażenie. To tam, w smrodzie brudnych naczyń i strachu o własne bezpieczeństwo, Kamil poprzysługł się sobie jedno: nigdy więcej biedy. Wraca do Polski odmieniony. Zatrudnia się w call center i tu ujawnia się jego pierwszy talent – dar przekonywania. Sprzedaje umowy telekomunikacyjne jak szalony, bije rekordy firmy, zostaje najlepszym sprzedawcą w Polsce. To wtedy uczy się, jak manipulować głosem, emocjami i potrzebami klienta. Umiejętność, która za kilka lat pozwoli mu sprzedawać losy na loterię setkom tysięcy ludzi. Ale call center to mało. Wchodzi w branżę fotowoltaiki. To moment, o którym rzadko mówi się w jego biografiach. To tam, dzięki boomowi na odnawialne środki energii, zarabia pierwsze naprawdę duże pieniądze. Nie na YouTube, a na panelach słonecznych. Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia. Kamil chce czegoś więcej niż pieniędzy. Chce sławy. Rok 2019. Na YouTube rządzi ekipa Friza i Team X. Kolorowy, family-friendly content. I tutaj wchodzi on, Budda. Wnosi powiew ulicy, zapach palonej gumy i aurę tajemnicy. Zaczyna od projektu Illegal Night. Pokazuje świat nielegalnych wyścigów, drogich aut i życia na krawędzi prawa. To chwyta. Stosuje zasadę fake it till you make it w wersji ekstremalnej. Bierze kredyty, leasingi na granicy zdolności, kupuje sportowe auta, na które go ledwo stać. Wszystko po to, by w internecie wyglądać na milionera. Ryzykuje wszystkim. Gdyby kanał nie wypalił, zostałby z długami do końca życia. Ale kanał wypalił.
Wtedy następuje kluczowy zwrot. Budda rozumie, że w Polsce nie lubi się bogaczy, chyba że ci bogaczy się dzielą. Staje się internetowym Robin Hoodem. Akcja z wrzuceniem 100 tysięcy do puszki WOŚP w przebraniu staruszka obiega media główne. Skrzynia 100 tysięcy złotych pod domem dziecka? Temat numer 1 w kraju.
Będąc
Minęła 19.
Takie historie zdarzają się w bajkach. Tajemniczy darczyńca podrzuca na progu skarb.
Ludzie go pokochali. Widzieli w nim chłopaka, któremu się udało, ale który nie zapomniał o biednych. Ta wiarygodność była walutą, którą Budda wkrótce miał zamiar spieniężyć. Pojawia się marka napojów Dose, która zalewa żabki w całej Polsce. Ale to był dopiero wstęp do głównego dania. Loterie. Mechanizm genialny w swojej prostocie. Kupujesz e-booka, którego nikt nie czyta, by dostać los. Prawo omijane szerokim łukiem, a zyski astronomiczne. Ostatnia loteria pobiła wszystkie rekordy. Transmisję oglądało w szczytowym momencie ponad 600 tysięcy osób. Pieniądze płynęły strumieniem, ale w cieniu sukcesu zaczęły pojawiać się pytania. Kim są ludzie stojący za Buddą? Kim jest tajemniczy Jose i inni wspólnicy? Skąd tak gigantyczny kapitał na start? Internetowi śledcy zaczęli łączyć kropki. Spółki w rajach podatkowych, dziwne powiązania, wypożyczalnie aut służące jako słupy. 12 października 2024 roku. Budda mówi pas. Ogłasza koniec kariery na YouTube. Plan jest prosty. Wielki finał, zgarnięcie gotówki z ostatniej loterii i wyjazd do USA, by tam zacząć nowe życie, daleko od polskiego urzędu skarbowego. Scenariusz idealny. Ale reżyserem tego finału nie był już Kamil Labudda.
Centralne Biuro Śledcze Policji zatrzymało dzisiaj 10 osób. Sensacją stało się to, że wśród nich jest jeden z najbardziej znanych polskich youtuberów, Kamil L., znany jako Budda.
Nagrody do wygrania: 7 samochodów oraz dom w Zakopanem z Porsche w garażu i pensję w wysokości 10 tysięcy miesięcznie gwarantowaną przez 5 lat.
Poranek 14 października, zaledwie kilkanaście godzin po zakończeniu loterii. Do drzwi warszawskiego hotelu puka Centralne Biuro Śledztwa Policji. Budda zostaje wyprowadzony w kajdankach. Internet wstrzymuje oddech. Zarzuty prokuratury brzmią jak akt oskarżenia dla mafii, a nie youtubera. Kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, pranie brudnych pieniędzy, wyłudzanie podatku VAT na kwotę ponad 60 milionów złotych. Mechanizm karuzeli VAT-owskiej, wystawianie pustych faktur, transferowanie majątku za granicę. Prokuratura zabezpiecza majątek wartości 140 milionów złotych, samochody, domy, konta. Wszystko zamrożone. Mit upadł. Okazało się, że te wszystkie rozdawane miliony mogły pochodzić z milionów, które powinny trafić do budżetu państwa. Kamil trafia do aresztu. Cisza trwa ponad rok. I tu dochodzimy do dnia dzisiejszego, koniec roku 2025.
Budda próbuje wrócić. Nowe filmy, nowe obietnice, nowa narracja o byciu ofiarą systemu. Ale spójrzcie na to chłodnym okiem. To nie jest powrót syna marnotrawnego. To desperacka walka o płynność finansową. Prawnicy kosztują, zablokowane konta nie opłacą rachunków. Kiedyś Budda budował wizerunek, rozdając pieniądze. Dziś próbuje go monetyzować, tworząc płatne platformy i zamknięte grupy. Historia Kamila Labuddy to lekcja dla nas wszystkich. Lekcja o tym, jak łatwo dać się uwieść pięknej historii. Pytanie jest tylko, czy dacie mu drugą szansę.